Zadanie, czyli Izakiem. Okej. Hmm. Curse of Lost od razu na początek.
To znaczy? Co tam chcesz robić?
Ym, bodajże jest większe pierwsze piętro. Nie pamiętam, co to było Curse of Lost. No tak, zabijcie. A to w sumie nawet lepiej, że jest większe. Szybciej zginę albo szybciej... O kurczę, kiedy ja ostatnio w to grałem? Tak, tak. Zabij mnie od razu.
Jakie ty zadanie robisz?
Żadne. Włączyłem sobie normalnie. I zaraz zobaczymy. Na razie to... Póki co ginę po prostu. Okej. Yy... Nie no, jednak na mechanicznej się trochę lepiej w to gra. Grzybek. All stats up. Nie, tylko damage up.
Ja też mam grzybka. Tyle, że mój dał speed i rage.
Myślałem, że to... Myślałem, że ten to do... jest ten duży.
Bomberman.
O kurczę, ciężko będzie. Na tej klawiaturze to normalnie przyciski się miejscami nie wciskają. A niestety to dosyć istotne w tej grze. Chodź tu. No ja sobie poczekam. Nie będę się produkował. Tak, i właśnie skopałem. Teraz tak, gdzie ta klawiatura? Niestety troszeczkę potłukę. Ups. Wszystko leci.
Mm, słyszę.
Oj, sekundkę, kamera po pierwsze poleciała. Po drugie mikrofon. Nawalam w mikrofon. Po trzecie nie mam gdzie postawić klawiatury jednej, a druga mi znowu spada. Eee, tu ją wepchnę. I zmniejszyłem rozmiar okna, nie wiem jakim cudem. A, skrótem klawiszowym. O! Jest noga, jest noga. Jak się pościerało już. O! I tak mogę grać w Izaka. Dobra. Mocno słychać?
Mm, nawet nie. Chociaż...
Bardzo słychać.
No ale w Isaaca niestety na gównianej klawiaturze się nie da po prostu grać. Bo to się liczy każde wciśnięcie przycisku. O, zapomniałem, że mam kostkę. To się pewnie przyda.
Adamyt. Nie zgiń tylko.
No ja zaraz zginę chyba.
Ja też. Już.
Okej, z głowy. No chodź tu. Życie. Życia mam dużo. Zamienimy. O, pentagram. I like it. I kozacko wyglądam. Dobra, jeszcze jedną bombę mam. Mam. Tu będzie? Jest. Jest secret room, a w secret roomie? Shit w secret roomie. Co mi da? No daj coś, nie bądź Żyd. Co za burak. <clears throat> Popatrz, jakie mam fajne rogi.
Nie, ja gram własnego.
<laughs> O, o. W tym momencie żałuję, że rzuciłem kostkę. Tyle, rzuciłem bombą. No, nawet podwójnie żałuję. O, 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 don't kill me, don't kill me.
Lemoniada.
Nie, no bez jaj. Mam dwa ten, dwa niebieskie kamienie. Hmm. Nie mam kasy. Nie mam bomb. Życia też nie za wiele. A za to damage mam kozacki. Jak na pierwszy level to powiedziałbym wręcz bardzo.
Mm.
E, dobra, czekajcie, bo mi mikrofon się wpycha w kadr.
Może... Jesteś?
Cały czas jestem.
Może być tak, że nie ma secret roomu?
Nie.
No bo ja nie mam żadnego miejsca, gdzie łączy się z trzema.
Nie musi się łączyć, może się z dwoma łączyć. Czasami jest tak.
To lipa.
To szukaj w miejscu, gdzie się z dwoma łączy.
No i straciłem przez to ostatnią bombę.
Najczęściej przy jakimś pokoju takim, powiedzmy, że tak powiem, funkcyjnym. A możemy zobaczyć, dużo jest tych bateria. Bateria by się przydała jak najbardziej. Ale damage. Hmm, czy coś tam prócz baterii było? Coś czerwonego? Nic czerwonego. Ojajajajaj. Ojejku. Okej, jest bomba. Już coś. Nie! Taki bomb to ja nie chcę. Pół serduszka. No way. Oj. To może się źle skończyć. Dobra. Ostrożnie, ostrożnie. Hmm, i też mam ten problem z Secret Roomem. Będę musiał znaleźć. Gdzie on jeszcze może być? Tu może być. Tam też może być. Tu może być. I tu jest. A w Secret Roomie to, czego w ogóle nie potrzebuję. Ale serduszko mile widziane. Tylko teraz mi się do bossa nie naładuje kostka. Trochę lipa. Tym bardziej, że z niego to pewnie wypadnie życie. Możesz ty.
Jeśli on mnie zabije, to ja się po prostu załamię. A wszystko wskazuje na to, że jest taka opcja. Sam się zabił. O, do sklepu po baterię. Brimstone. I oczywiście jestem genialny, bo nie nadawaj mi tam jakichś szumów. Ech, jak to wezmę, to zginę. Ge- genialnie. Dragon! Nie szum mi tu.
Przepraszam. Ten, pytałem się, o co chodzi z tymi sekretami.
To znaczy?
No, są sekrety jakieś.
No są.
I o co z tym chodzi?
Ale jakie sekrety mówisz? O jakie, o jakich sekretach mówisz?
O, chcę w statystyki i tam mam moje statystyki i secret found po lewej górze i mam piętnaście na sześćdziesiąt trzy. To co je się znajduje?
piętnaście na ile?
sześćdziesiąt trzy.
Zaraz sprawdzę, ale... A to przypadkiem nie chodzi o te? Eee, o, o, o. Zresztą kliknij w lewo. To są te napisy takie. Ale takie ekraniki, na których masz jakieś e, białe karteczki takie wyskakujące, o, w pewnym momencie gry, że tak powiem.
No tak, tylko za co się je dostaje?
No, to sobie musisz zobaczyć. To są achievementy tak naprawdę. To znaczy w większości się pogrywają z achievementami na Steamie. Uh-oh. Hmm, drobina.
Jak padniesz albo przejdziesz, to zobacz na statystyki swoje. Ten ciekawy, ile gier zagrałeś, ile przeszedłeś.
No już większość mam. O. Aha, aha. Pół serduszka. Dzięki.
Dwie bomby za pół serduszka. Marna wymiana. <clears throat> Co mi tu zaproponują? E, nie chcę tego. O, tego tym bardziej.
Czemu nie, nie chciałeś? Tamten kostka nie jest lepsza od tej, co masz teraz?
Nie.
Aha. Myślałem. Żeby wysadzić tego dzieciaka.
To znaczy trzeba, trzeba umieć tym grać akurat. Tą kostką. To się czasem przydaje, na przykład jak trafisz taki pokój, gdzie masz dużo serduszek.
A wiem! Na przykład jak yy, postawisz tonę bomb, nie? I możesz je wtedy zmienić tamtą kostką, tak?
No. No możesz.
No.
Wow. Hmm. O. A to ciekawe. Pinky Eye. Następny. O, zatruwanie ma Pinky Eye, faktycznie. I dwa o, w ten bomby. Aj, miałem do item roomu jeszcze iść. Dobra, mam nadzieję, że tu nic nie będzie ciężkiego. To znaczy dla głupiego jakiegoś itemu.
Jakiego item roomu? Przecież byłeś w nim.
Byłem, ale nie wziąłem nic.
A. No tak.
Wieszak, Tears Up. No nic. Wolę tamto wziąć. <clears throat> Zawsze dwa itemy lepsze niż jeden. No chyba, że tu by się jakiś naprawdę kozacki trafił, ale nie sądzę. Bo przy tym bossie to co najwyżej życie mogłoby być. Jakaś większa ilość. <clears throat> A teraz się módlmy, żeby gówienka nie wyskoczyła. Hmm, dobra. Taki czymś złym tego nie mogę nazwać. Dużo kluczy.
Hmm.
<clears throat>
O co chodzi z tymi złotymi
Co złotymi?
kluczami?
Yy, dla, na danym poziom masz, na poziomie masz nieskończone klucze.
Aha.
Muchy, muchy. Nie lubię was. Aha, muszę sobie życia trochę odebrać. Kurczę, niebieskie. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już drugi raz chyba mi niestety nie da, ale wolę sobie tutaj pójść, bo tu coś fajnego będzie. Na przykład dwa serduszka. I tears up. Zawsze mile widziany. Już mam niezły machine gun z dużym damage'em. I trzeci jeszcze będzie, czy tylko dwa? Dwa.
Będzie chyba trzeci. Zawsze mam trzy.
Nie, dwa są. Bossy są dwa.
O.
Okej.
A to zwykłe są trzy, tak?
Tak, tak, w zwykłym są trzy, bo to jest e, pułapka ta z bossem.
Dobra. No wiem, to jest tylko z tym.
No. Słuchaj, jeśli chodzi o damage, to już jestem ustawiony.
No właśnie widzę. Jeszcze H P tylko, nie? Jakoś.
No. H P też nie jest źle. Cztery serduszka wystarczą, tak naprawdę. To ewentualnie potem jeszcze trochę
Jest taka, to jest taki fajny item z, w tego, od tego dia była taka łapka. To jedno serduszko zamienia na dwa, te, wiesz.
na trzy.
Na trzy nawet ma. To jest w sumie strasznie dobre.
Żryj. No kurde. Uuu. Uuu, uuu, uuu. Nie. O Jezu.
O.
You have blessed. No dobra. Range up. Range up. Czy range up mi jest tak bardzo potrzebny?
Teraz co, co ty, co zebrałeś?
Mm, jak będę, jak oberwę na tym, na y, tych trudniejszych poziomach, to mi zabierze tylko pół serduszka niecałe.
Aha.
Jeśli dobrze pamiętam. O, dużo kasy. Teraz możemy iść do sklepu.
O, w item room jeszcze nie byłem.
Mhm.
Teraz to by mi się przydało mm, Bombs to, key, to Keys. Ogólnie ta podmiana.
Mhm. Ale tak jest też?
Jest, jest, to karta jest. Bodajże.
A.
Albo pigułka, nie pamiętam już. Dawno nie grałem.
Znaczy nie, ten. Jest, ale chyba na odwrót.
Pytanie. Co za różnica, czy mi zamieni klucze na bomby, czy bomby na klucze?
No, nie wiem, czy chciałbyś, żeby ci bomby zamienił na klucze.
No czemu? Właśnie o to chodzi.
Masz tylko osiem bomb.
No właśnie. A po co mi więcej kluczy? To jedno i drugie zamienia miejscami.
A. No.
Promotion. Steam Sale. Sprytne. Dobra, item room. Mam nadzieję, że coś będzie tam ok. Big boom. Ale wyglądam. Ty, czemu ja tego itemu nie zamieniłem?
Ale w sumie dobry.
Nie jest dobry, bo mi to nie jest do niczego potrzebne.
No masz dużo bomb teraz.
Dużo?
Ci nie zabraknie.
czternaście? Jasne, że zabraknie.
Pewno nie szybko.
Oj. No tak. Bosko. Teraz gdzie ja sobie życie uzupełnię?
Mhm. Hmm. Myśleć.
Kasyno by się przydało w tym momencie. To może bym coś tam wyciągnął. Chociaż serduszko dwa, ale... Może być ciężko. <gasps> Nie, nie, nie. Fuck. Shit. No to pograne. Pająk mnie zabił. Malutki jeszcze na dodatek.
Zobacz staty.
<clears throat> Sprawdzam staty. Back to menu. Gdzie są staty? Ja mam pięćdziesiąt trzy na dziewięćdziesiąt siedem. Wszystkie dwanaście zakończeń. Chce ktoś zobaczyć?
Pokaż.
Pilog Pro... To, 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 to. Nie. Dwunastka to teso. Nie będę pokazywał. To ostatnia oczywiście skrzynia. To ogólnie te dwa są z dodatku. Epilog.
Ej, teraz nie można wyłączyć. Hmm, genialnie. Dobra. Koniec Izaka.